W Lugarii czas się zatrzymał i można wygrać opaski szóstki. Okay. I tak się idzie i idzie i, i idzie. I wszystko to jest jeden wielki AliExpress, Shane albo na przykład garnki na głowę. Prajmy, czego tutaj nie widzę akurat. Ale ogólnie cały ten deptak wzdłuż właśnie tak wygląda. Challenge. Challenge nie udało się. Kolejna próba prosto Nie ma rapu bez follow Hip up. Hip hop. Aha aha jak skubią. Ha ha Macie drugą, macie drugą. Ha ha ha. Teraz. Ale na taksówka w głównie widzę dacie Dacia lodzi czy jak to się nazywa zobaczmy Lodzi, lodzi, lodzi sztuka Ja to szanuję Kubeczek, miks i alkohol No i jest, dotarliśmy do punktu docelowego naszej nocnej eskapady Oto właśnie tu strony Przyjechaliśmy do Marketu. Janet się nazywa. Janet, Janet. Market jest, ja wiem, chyba z, z, z 5-6 km od samego centrum. No, tam gdzie. Gdzie turyści są? Zobaczymy, jakie tutaj są ceny. Co tutaj jest? Pruszki, paniaci. Stara cena, nowa cena czyli 3 lewy za. Yy, za kilo Arbuz, truskawki za 9, nektarynki za 5. Kiwi Kiwi za 878 A o proszę kokosy od razu weźmiemy Kokosa A w ogóle taki kokos to kokos za 6 lewa Papryczki Habać To nie wiem co to jest po ile mamy jajka? 3,90, ale czy to są z jakiego wybiegu? To są. Zobaczmy. Oj, to są trójki. Czyli 3,90 to są trójki. 3,90, 3,90. Przepiór czy jaja kosztują 6,73. Ale tu nie ma innych lepszych jajek? Jest dziwne. Na całych paletach czy za jedno jajko 35. Na biał. Dużo na I zagraniczne marki, i ich marki 54, 56, 35. Sery, sery, sery. I białe sery 24, 25.

Parówy za 12,99 za 3039 Szynki za 12.34 eee. i co? O, serduszka Serca za 9.38 A tu w ogóle jest jakieś inne serce Większe serce, wow, Jędzory? ozory To nie wiem co to też nie wiem co to mielone Ale tu zapachy są dobre mielone za 13, za 15 Zależy jaka jakość pewnie O, ryby, ryby i Halmary Kawior, kawior za wierz za 365 puszka 250 gram albo że na 690 no i, I łosoś, łos ale nie ma cen w ogóle, nie wiadomo po ile jest włosos Kraby. A tu ciekawa sprawa, bo tu są mrożone ośmiornice Za 26 lewa, ale chyba z Maroka są. I kalmary. O, ciekawe. Sprawdzimy tylko. Pół litrowy listein kosztuje 8 e, lewa, czyli pomiędzy 3 a 4 funty. A pastę, na przykład taką, którą ja używam, Max Fresh, 4. Czyli Poniżej 2 funtów, więc to chyba raczej normalne ceny. Olej. Najtańszy olej, 3. Tak, 3. 3 lewy. Chociaż nie wiadomo ile za litr to wychodzi, no ale. No nie, no to jest litr, no tylko 3 lewy. A tu na dole baniak jest za 10 litrów, za 29,20, czyli 2,92. I peczupy na no 80 czy 40? Tabasco. O. Ile kosztuje Tabasco? Tabasco kosztuje 7,30 Ale nie ma zwykłego to... w A tu jest zwykłe. Jest. 7,30 Jack Daniels 0,7 51 leva Ale to jest dobra cena jakaś niby stara, nowa A litrowy 68,28 Jim Bean 0,7 25 leva

9,24. Wino, które, po które jedziemy do yy, Nesebaru, które kosztuje. 24. Tam kosztuje 24? 9,25. No, dobra, browary, ale tu są browary zagraniczne. Tu jest import. I tu na przykład FS kosztuje 3, a Estrella kosztuje 2,70, ale nie jest. O, proszę. Pół litra. To co zawsze pijemy w barach to jest 1,76. A normalnie w sklepach kosztuje 2,30, 2,40, coś takiego. No, proszę bardzo, to jest piwo. I to kosztuje 1,25. Tutaj ostatnie kupowane piwo przeze mnie w centrum 1,59. Ja to kupowałem za 4. Także tak to wygląda. Liter kuplika 19,20. Ruski standard 31. Beluga 0,5 litra 81, a litr 94. E, Gregus 70, 70 za e, litr. Belweder. Belweder mamy 07 za 95, 7 kosztuje 95, to samo, a F1 75, litra 194. A Smirnoff najzwyklejszy, litr 22 lewy. Ta żytnia i żytniej, litr kosztuje 16,48. a 07? 12 lewa. Biała żubrówka za 19, nie za 16. 1629 Czarna żubrówka za 24 zwykła żubrówka za 1568 Kolejny paragon do kolekcji bułgarski paragon. Kupiliśmy mokre chusteczki 1,69 lewa i Hot Wheels. Yeah. Audi Quattro do kolekcji To jest jakiś 24 rok case za 5 lewa, czyli ogólnie bez szału, bo e, dwa funty. No, takie winka tutaj w Nesebar I z takiej ciekawości, wino, które w samochodzie jeszcze mamy. Ja kupiłem w sklepie za 8,80. Potem przy hotelu było za 14, a tutaj za. Jest. Musimy oddać samochód, więc zatankowaliśmy go do pełna. Za 2,45. Inna stacja przy głównej drodze miała za 2,66 diesla. I jeszcze na sam koniec ceny nieruchomości Centrum Suny Beach. 21. Studio dwuosobowe. 200 metrów od plaży. 65 tysięcy. Kolejne studio z 43 063, 28 studio i balkon, kawalereczka tu coś droższego, one bedroom apartment, 80 90, 63, 85, 7, nie 40 000, 77 77,5 44. O, tutaj jest grubsza, grubsza afera. Restauracja i pól bardzo A, 240 m2 restauracji z basenem. Co tutaj mamy? Dom. Dwupiętrowy dom z piwnicą, z ogrodem. 279. i znów jeden bedroom, 63. No proszę. Także. Od 40 w sumie nie tam było chyba taniej od 20 tysięcy, nawet 20 tysięcy nawet 20 tysięcy euro i można mieć flata jedno... jedno no jeden bedroom, no bo co? Super I można się przeprowadzić i żyć na spokojnie po bułgarstwo. Czemu nie?